Siemka, witajcie, z tej strony ponownie Galajus. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dwóch eventach dynamicznych, które weszły wraz z aktualizacją balansującą i community update'ową. No ogólnie sporo rzeczy się pozmieniało, w tym właśnie weszły eventy dynamiczne z Wendem i Jastrzębiorem, aka po prostu z możliwością wejścia na te instancje nowe dla właśnie tych bossów, które wcześniej tylko respiły trochę jak czempiony. No i dowiecie się, dlaczego polana może wyglądać mniej więcej tak.
Nie grasz w Broken Ranksa? Sprawdź. Link w opisie.
Na sam początek standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Oczywiście zapraszam Was na streamki na Kicku. Linczek macie teraz na ekranach. Wieczorkiem warto zajrzeć, czy mnie przypadkiem tam nie ma. Biorąc pod uwagę, że w zasadzie na temat samego Wenda i Jastrzębiora powstał już dosyć dawno film, kiedy było już jakieś podejrzenie, że ci bossowie dostaną swoje instancje, stwierdziłem, że warto by było przeanalizować opłacalność przedmiotów z tych inst, więc jeśli temat Was interesuje, to pewnie będzie w opisie, czy może nawet w karcie w prawym górnym rogu odtwarzacza. No a my w końcu jedziemy z tematami. No i tak, w przypadku Wendigo sytuacja wygląda mniej więcej tak, że event rozpoczyna się standardowym voice'em, jak w przypadku każdego eventu dynamicznego. No i tutaj w miejscu wejścia na instancję czasami, a zazwyczaj po tym filmie to już w ogóle dużo osób będzie się ustawiało, bo pierwszy etap eventu dynamicznego polega na tym, żeby odblokować przejście na instancję oraz zbijać harpie oraz gorgony. No i tutaj za odblokowanie przejścia, jak i za zbijanie mobków mamy punkciki. Za jednego mobka jeden punkcik, a jeśli chodzi o odblokowywanie ściany, tutaj dostajemy za jeden klik pół punkcika. Zresztą zwróćcie uwagę teraz na ekranie, co tu się tak naprawdę dzieje, bo wygląda to dosyć zabawnie. Ważne jest to, nie trzeba mieć przy sobie żadnej rzeczy, po prostu musimy klikać prawym przyciskiem myszy na przejście i w ten sposób dostajemy punkciki. Następnie jedyne, co nam pozostaje, to zbijanie mobków, no i tutaj harpie i gorgony stoją przed nami otworem, a raczej znikają w zasadzie w pierwszych sekundach całego eventu, no a potem czekamy na ich odrespianie się. No i tutaj na tym polega cała zabawa, która zmierza do tego, żeby zebrać maksymalną ilość punktów. I w przypadku Wendigo jest to dziesięć. To jest maks i więcej punktów nie dostaniemy, otrzymamy dwadzieścia przynęt na Wendigo, które możemy wykorzystać oczywiście na wchodzenie na instancję. No i teraz tak, zanim przejdziemy do przechodzenia na instancję, warto uwzględnić tutaj jeszcze jedną bardzo istotną rzecz. Niektórzy, na przykład zanim jeszcze event się zacznie, w szczególności jak mają znajka, który na przykład będzie w stanie im podać informację, jak już event rzeczywiście się zacznie, atakują sobie grupki, na przykład bardziej atrakcyjne, które dadzą więcej punktów, czyli jakieś dwójki, trójki, po to, żeby w momencie, kiedy event już rzeczywiście wystartuje, ubić sobie tę grupkę i dostać od razu punkciki. Dzięki temu nie muszą już na samym początku walczyć o złapanie czegokolwiek. Natomiast tutaj wiadomo, trzeba po prostu się trochę nastać w walce z, tej, z tą grupką. W przypadku Jastrzębiora mam konkretne informacje jeszcze na temat zleceń. W przypadku Wendigo niestety takowych nie mam.
Nie wiem, czy tutaj jest patent z zrespieniem sobie jakiejś grupki ze zlecenia, która spowoduje, że nabijemy sobie parę punkcików w zasadzie za friko, a grupka będzie możliwa do ubicia tylko przez nas. Taka sytuacja występuje w przypadku Jastrzębiora i to z kilkoma zleceniami, między innymi ze zleckami na jaki branych u N P C po lewej na dolnym piętrze karczmy. Próbowałem zrobić parę zlecek na płaskowyżu, ale niestety żadne nie dawało za bardzo sensownej grupki, więc tutaj nie jestem w stanie powiedzieć, a że nikt nie zrespił sobie takowej, obstawiam, że raczej ciężko albo nie da się trafić niczego sensownego. Mimo wszystko, jakby ktoś wpadł na to, to zapraszam do sekcji komentarzy. Ponadto jest bardzo ciekawa taktyka z tym, że na przykład jeśli polujecie już na te grupki, fajnie sobie jest pozumować ekran, czyli zbliżać sobie go na mniejszy obszar widoku, tak aby być bardziej sfokusowanym na respie wokół siebie, bo często te grupki respiące dalej albo osoby biegające strasznie dekoncentrują. Dzięki temu macie większą szansę i wygodę atakowania grupek, które akurat zrespią przy was. No i teraz tak, tu jak zauważyliście, już prawie na samym początku otworzyło się przejście na Wendigo, więc od momentu w zasadzie otworzenia go można już wchodzić na instancję z wejściówkami z poprzednich eventów, czy na przykład z wejściówkami z Daily Questu w Thalii. Niestety ten Daily Quest w Thalii ma szansę dać nam wejściówkę na Wendigo, ale niestety nie ma tam gwarancji z tego względu, że tam w puli nagród są też inne wejściówki. No i tak, po zakończeniu pierwszego etapu dostajemy wejściówki w zależności od ilości punktów zebranych. No i powiedzmy na przykład zebraliśmy sobie dziesięć, czyli mamy dwadzieścia wejściówek. Ile razy jesteśmy w stanie wejść za te dwadzieścia przynęt? Ano jesteśmy w stanie wejść za dwadzieścia przynęt od dwóch razy do dziesięciu razy. Dlaczego tak? Otóż wprowadzająca osoba płaci dziesięć przynęt za wejście na instancję. Mając dwadzieścia wejściówek, mamy możliwość wejść dwa razy na Wendigo solo. No bo na wejście zabiera nam po dziesięć. Wprowadzającej osobie odbierane są wejściówki. Natomiast jeśli pójdziemy na przykład w piątkę i każda osoba da po dwadzieścia mięska, czyli każdy da porówno, to możemy wejść już na tych instancji dziesięć razy. Więc to już się wydaje całkiem sensowne. No i sam etap drugi trwa godzinę, czyli przez godzinę jeszcze po zakończeniu pierwszego etapu możemy wchodzić na instancję. Po zakończeniu się drugiego etapu eventu wejście się zasypuje i niestety bić się nie da dalej. Ale trzeba tutaj wziąć pod uwagę jeszcze jedną bardzo istotną rzecz. Podczas trwania drugiego etapu, kiedy w zasadzie możemy wchodzić już na instancję, na płaskowyżu respią się, w szczególności niedaleko obozowiska magów, elity. I z tych elit, po ubiciu ich, dropimy pięć wejściówek. To oznacza, że ten event można jeszcze bardziej sobie zoptymalizować. Ilość wejść na ten event można jeszcze sobie bardziej zoptymalizować i zdobywać dodatkowe wejściówki, co z pewnością, w szczególności na początkowych etapach, kiedy te eventy dynamiczne dopiero się dla nas pojawiły, spoko zarobić albo spoko pofarmić sobie instancje. Więc to jest bardzo fajna sprawa, w szczególności, że właśnie leci tam aż pięć wejściówek, więc jeśli uda wam się złapać kilka, no to jest naprawdę elegancko. No i tak, po zakończeniu eventu mamy cztery i pół godziny czekania na rozpoczęcie się następnego eventu. Także biorąc pod uwagę, że ten czas jest właśnie taki nierówny, To też każdego dnia o nieco innej porze ten event będzie się rozpoczynał. Następnie mamy event z Jastrzębiorem. No i tutaj sytuacja jest bardzo ciekawa, bo w przypadku robienia pierwszego etapu warto sobie przygotować belki do sekwoi, o ile chcemy je kłaść na rusztowanie, które jest budowane przez architekta. No i tutaj sytuacja wygląda bardzo podobnie, tak jak w przypadku otwierania przejścia na Wendigo, po prostu spamujemy prawym przyciskiem myszy na miejsce, gdzie ma się pojawić rusztowanie, aby móc jak najwięcej tych deseczek położyć. Tutaj mała ciekawostka, można zauważyć, w którym momencie rozpocznie się event dynamiczny i będzie można już układać te belki sekwoi. Otóż zwróćcie uwagę, że po lewej, tutaj jak stoję, po lewej idzie N P C. Jak się już będzie zatrzymywał w konkretnym miejscu, to event się rozpocznie. Dzięki temu nie musicie spamować dosłownie na oślep jak w przypadku Wendigo, tylko macie bardzo fajną informację, kiedy zacząć spamować. Co do ilości punktów za położenie belki, tutaj również dostajemy połóweczkę. No i teraz tak, musimy zebrać dwadzieścia punktów, żeby mieć maksymalną nagrodę, czyli dwadzieścia przynęt, co oznacza, że jeden punkcik daje nam jedną przynętę. Tutaj warto uwzględnić to, że tak jak w przypadku Wendo, tak i w przypadku ptaka, jeśli mamy jakieś niepełne punkciki, bijemy w drużynie te grupki, to zawsze jest wszystko zaokrąglane w dół. Dokładnie Wam wytłumaczę, na czym polega branie zlecenia, żeby dostać grupki do bicia na polanie. Idziemy sobie do tego N P C-a, wybieramy sobie zlecko, no i jest duże prawdopodobieństwo, że da on nam dwie grupki do zbicia z dwoma jakami, więc na dzień dobry, za sam fakt wzięcia zlecka i posiadania odrobinę farta możemy zebrać aż cztery punkciki, co nieco ułatwia nam zebranie maksymalnej ilości, choć przy obecnych tłumach będących na evencie i tak jest to trudne. Ponadto tutaj tak samo obowiązują te patenty, jak z zoomem ekranu, czy blokowaniem grupki jeszcze przed startem eventu. Tutaj akurat atrakcyjna jest grupka pięciu kleszczy, czterech kleszczy, a wszystkim pozostałym zostaje wyłącznie próba złapania jak największej ilości grupek. I tutaj ponownie, po zbudowaniu rusztowania możemy sobie wejść już na instancję, więc od tego momentu w zasadzie jest już pełen chill. Po zakończeniu pierwszego etapu dostajemy wejściówki za punkciki i tutaj ponownie podczas trwania drugiego etapu, który tak samo trwa godzinę, możemy łapać elity na polanie. I tak jak na polanie na Wendigo respiła szalona Gorgona, tak tutaj mamy aż trzy elity respiące się w obszarze, w szczególności tego drzewa na środku polany. Jest to Buchaj, czyli byczek, Argasid, czyli kleszcz oraz rozjuszony jastrząbek, no, czyli jastrząbek. I również za każdą taką elitę dostajemy pięć przynęt na jastrzębiora. Także bardzo elegancka forma, gdzie możemy sobie jeszcze dofarmić te wejściówki. Co do samych wejściówek, jeśli wiecie bądź nie, o tym jest aktualnie głośno, jest możliwość robienia sobie daily questa Sokolniczka u Bedisy, która również jest po prawej stronie na dole karczmy. Natomiast tutaj cały problem polega na tym, że niestety część tego daily questa wykonuje się na białym polu, gdzie musimy podnieść rzecz, którą przynosi nam Gabryśka. To takie fajne zwierzątko. No i niestety Gabryśkę razem z tym jajkiem mogą podnosić też inni gracze, co powoduje, że w momencie, kiedy jest ktoś, komu zależy, żeby nam poprzeszkadzać podczas robienia tego Daily Questa, to niestety będziemy mieć uniemożliwione jego wykonanie. Więc albo się tam gdzieś próbujemy przekraść w momencie, kiedy nikogo nie będzie, albo rzeczywiście nie uda nam się go zrobić. Nagroda za ten Daily Quest wygląda w ten sposób, że możemy otrzymać dziesięć przynęt bądź dwadzieścia, jeśli dopłacimy dwieście worlińskich dukatów. Co do już samego wchodzenia na instancję, wiadomo, trwa pierwszy bądź drugi etap. Tutaj warto zaznaczyć, że drugi etap trwa również godzinę, tak jak w przypadku Wendigo. Tutaj również osoba wprowadzająca płaci dziesięć przynęt, więc idąc w piątkę za dziesięć przynęt każdy możemy wejść aż pięć instancji, bądź po dwadzieścia, no to dziesięć, a solo oczywiście za dziesięć wejdziemy tylko raz. No i po zakończeniu drugiego etapu rusztowanie się wali i musimy poczekać trzy i pół godziny na wystartowanie się kolejnego wydarzenia, w którym zbudujemy kolejne rusztowanie, żeby zebrać kolejne przynęty, żeby napierniczać ptaka. I to w zasadzie wszystkie informacje na temat eventów dynamicznych związanych z wchodzeniem na instancję Wendigo i Jastrzębiora. Wydaje mi się, że przy ograniu dwóch, trzech wydarzeń naprawdę na luzie dacie sobie radę ze wszystkim. Być może znajdziecie jeszcze kilka fajnych patentów, żeby zoptymalizować sobie bicie tych eventów. Nie czuję, jak rymuję, ale już się odmeldowuję. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, czy co tam jeszcze chcecie. I do zobaczenia niedługo. Hej!